Cześć, witajcie z tej strony Sprzecio. Dzisiaj jedziemy z This War of Mine. Kontynuujemy oczywiście, bo wczoraj zrobiłem taki wstęp, znaczy wczoraj, w sumie ostatnio kiedy nagrywałem to było w sumie w czwartek. <clears throat> Zrobiłem taki sobie mały wstęp, żeby obczaić, jak to będzie działało. Od razu mówię, że w Shadowfightie zrobiłem no niewiele postępów, tam powoli się za to zabieram i tak dalej. I więc będzie coraz ciekawiej. No jak na razie wiadomo, dzień drugi, bo dopiero zaczęliśmy rozgrywkę. Dzisiaj w planach mam do przejścia 3 dni, może nawet i 4, zobaczymy, ile nam czasu to zajmie. Dobra, ty jesteś zmęczona, więc idziesz do łóżka oczywiście. Dobra, na razie niech sobie ludzie głodują, hehe. Co jest? To masz spać. Mhm. Niestety nie co się wydarzyło w Grawi, ale może nam o tym powie Radyjko. Hehe. Dobra, na pewno trzeba dołożyć do tego piecyka, no nie? Bo jednak trzeba przytrzymać ciepło w tym domu. Dobra, zobaczmy, co na radio do zaoferowania. Dobra, my zróbmy kolejne łóżko, hehe. Jezu, nie wiem, gdzie tego ustawić za cholerę. O, jest. Dobra, ustawmy. Dobra, to w tym czasie niech ona sobie przeczyści tutaj rzeczy. No, nie mogę sobie tego oddalić niestety. Wiecie, chcę sobie to oddalić, więc na touchpadzie trochę próbuję. Bo chcę jednak wiedzieć trochę więcej. Hehe. Narita, ty miałeś tam lecieć, halo. Dobra. No, mam łopatę. A, no tak, bo zrobiłem łopatę przecież. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy.
Dobra, niech się położy typ. No bo ty nie sprawdziłem też na górze tego. Jeśli trzeba będzie czekać, dołóżmy do pieca, co nie? Zróbmy też drugi piecek w sumie, bo się przyda. A nie mogę, no, ale w sumie kuchenkę trzeba zrobić. Zapomniałbym na śmierć o kuchence. <laughs> A bez kuchenki trochę słabo. Nie, no 12 stopni nie jest źle jeszcze. Tylko że i tak mogą się rozchorować. Dobra, i zasuwasz na górę. No czekaj, zobaczmy, ile mamy wytrychów. Mam jeszcze jeden tylko. No czekaj, sprawdzę, czy nie stać mnie może na wytrych, bo tak to bym sobie przy okazji przeczyścił. Stać mnie, to fajnie. No to ty już możesz pójść tam posprzątać przy okazji. Dobra, więc wiecie, to na razie są takie sprawy organizacyjne tylko, więc na razie nie ma tu nic ciekawego. No, oczywiście, że biorę. O, jeszcze nawet wytrych się znalazł kolejny. To super. Już, właściwie to jest problem trochę tej rzeczy, bo... W sumie czekajcie, spróbuję coś ugotować, bo tak to zawsze będę miał mniej rzeczy do... Żeby mogli mi ukraść, co nie? Bo tak to będą mogli tylko konserwę w zasadzie. Nie no, to się bardziej opłaca. Wiecie, bo ja chcę po prostu wymarnować jak najwięcej żywności, ile się da. Ale żeby była po prostu gotowa. Całkiem sporo wytrychów, mi się to podoba.
No w sumie niech sobie popsuwają rzeczy. A, nie mam śmieci. No niestety, chociaż nie, tam były tylko deski, fuck. Znaczy ja się jeszcze zobaczę. Czekaj, co jeszcze mogę zrobić? Przydałoby mi się na pewno mimbrownik zrobić, tylko że no mówię, nie mam śmieci. Więc trzeba będzie tym razem głównie śmiecie zbierać. Dobra, koniec dnia, bo i tak nie mam co robić, wiadomo, tylko wykarmiłem człowieków. Ludzi, przepraszam. Dobra, w garażu nie mam co robić. Dobra, to jest szczęśliwie, ale jest dużo materiałów. Dobra, więc szukasz materiałów. Tym razem ty czuwasz, ty śpisz. Okej. No to przygotuj się. I na pewno bierę wytrycha. Może wezmę więcej? Dwa? No dobra, wezmę wszystkie w razie czego. Wiecie, jednak ostatnimi czasy na BlueStacksie częściej gram w Shadow Fighta niż... Wiecie, to działa jak w zasadzie taki normalny Android, no nie? To jest właśnie super. O, są mi śmieci. Śmieci bierzemy do oporu. Dobra, w sumie jeszcze dwie dechy mogę wziąć, co nie? Ale nie za dużo, bez przesady, bo jednak trzeba miejsce oszczędzać. Dobra, cukru na razie nie ma po co zabierać. A to może coś było jeszcze? A, są ziółka. No to w sumie ziółek to trochę było jeszcze, to w sumie można wziąć. I teraz tak przeszukuję po prostu z grubsza tą całą chatę, co nie? Dobra, ziół zbieramy ile wlezie. Bo później będę mógł fajki robić, co nie? Dobra, tutaj są tylko dechy, to whatever, niepotrzebne. Dechy, dobra, otwieramy schowek. Albo coś było wartościowego. Leki. No bo, o, super. Ogólnie komponenty do broni są bardzo dobre.
Chcę, kurde, części do broni, halo. Są. Tu jakieś książki, tutaj co... O, kawa jest. To jest właśnie ten dylemat. W sumie tak. Na razie i tak naboi niepotrzebne. Na razie zbieram... Dobra, drewno i tak w sumie mam od cholery. To wezmę za to. Śmieci. Dobra, w sumie jeden stack mogę zostawić. Teraz pytanie, fajki, kawa czy... W sumie kawę mogę opylać, co nie? Dobra, no więc jest po co tu jeszcze wracać, co nie? Jeden wytrych za dużo wziąłem. A mówi się trudno. Dzień trzeci pewnie mnie ktoś napadnie. Mhm. Kiepsko czuć. Skoro jest lekko chora. O. Co ty, chłopie? Co? Ja ci nie kazałem brać tych narkotyków, chłopie. Miałeś tutaj przyjść. Dobra, bierzesz leki, to do łóżka. Nie no, piecyk się przyda. No, co jak co, ale piec się przyda. Tu spać. Nie, to nie jest krzesło z gitarą. Już takie lol, czy mam gitarę, a takie niestety. Dziwi mnie jeszcze, że nikt tu nie przylazł.
Opału mi zaczyna brakować, to w sumie trzeba wyrobić. Dobra, to może poczekać w sumie. Jednak handlarz jest bardzo, bardzo ważna rzecz w tej grze. A co tutaj możesz mi dać? Dobra. Ci mogę dać kawę. Co tu możesz mi zaoferować? Tego potrzeba od cholery. To potrzebne. Dobra. I zobaczmy, co jeszcze mogę do tego dorzucić. Znaczy, co on mi może do tego dowalić. W ogóle jak najwięcej bym tego chciał. Bo jednak śmieci mam trochę mało, mi się przyda. Porcji żywnościowej nie mogę. Dobra, w sumie mogę dać... O Jezus Maria, nie, bez przesady. Czekaj, to wtedy trzeba coś mniej dać. To w sumie będzie dobry trade nawet. Dobra, czyli trzeba zostać przy tej jednej kawie. No dobra, na luzie. Okej, zgoda. Więc w sumie bardzo dużo rzeczy dostałem teraz. No, powodzenia. Mhm. Spróbuję ulepszyć chociaż warsztat. Lipa. A, desek mam za mało. Nie, czekaj. Tego mam za mało.
Nie, dobrze mówię, desek za mało teraz. Fuck. Jezu, jestem debilem. Ale mogę ulepszyć warsztat. Nie, no jest 19 stopni. Dobra, obczajmy radio. To jednak jest codzienność. Bardzo ważna. Nie na wodę na razie jest dobrze, więc na luzie. Co możemy teraz postawić? Dobra. Czyli w sumie nic nie można postawić. A, trzeba będzie no właśnie, deskowanie trzeba w końcu załatwić. Bo jednak chata dziurawa. Czekaj, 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 w końcu nóż trzeba zrobić, co nie? Żeby mieć jakąkolwiek broń. Naprawdę, od kiedy deska jest potrzebna? What? Aż zdębiałem. Aż zdębiałem wam powiem. Kiedyś było tylko potrzebne to. Halo. Utrudnili tą grę. No dobra. Zrobię chociaż łom do obrony. <laughs> Tak, co też się można bić. Bo dzisiaj, bo tej nocy będzie na pewno już jakiś napad. Tak sobie zerknę. No już 20 minut filmu jest. No to po tej nocy będę kończył, bo jednak nie chcę, żeby było za długie te odcinki. Dobra, do bliźniaka jakbym poszedł. Niebezpieczeństwo. Tu zachować ostrożność, a ty nie można wleźć przez śnieg. Dobra. Ty szukasz zapasów, ty śpisz, ty czuwasz. Więc nie zabieram wam rzeczy. Dobra, i weźmy jeszcze diamenty, bo to może być handel, co nie? Bo w sumie kalosza nie mam.
A, nie mam leków. Co? Chłopie. Chcę tylko głupie dwie deski, halo. Czekałem jakieś deski w środku? Mam, przecież wziąłem. Nie no, chłopie. Dobra. Coś jeszcze mi opylisz? Nie. Dobra, bardzo mi się to nie opłaca, ale trudno. Dobra, spoko. Chcę wejść na górę XD. Aha. Jakbym wziął piłę, to bym mógł sobie to przeciąć. Fuck. Nie pomyślałem. I to jest, tu przeszedł. Wszyscy by mnie tutaj dorwali, co nie? To pewnie jest typek uzbrojony.
No, drzwi są zamknięte. Okej. Dobra, i teraz na pewno będzie atak. Jestem więc tak pewien, że będzie próbowano nas okraść. Aczkolwiek, wiecie, ja i tak kończę teraz, więc będzie mi to mało obchodziło. Bo a nuż się może trafić tak, że będzie restart i nie będzie w ogóle ataku. Hehe. Dobra. Więc słuchajcie. To byłoby tyle na dzisiaj. Nie wiecie, będą pewnie wymieniane teraz te rzeczy, zakładam, że będą różne te rzeczy zakładane. Więc słuchajcie, to byłoby tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się seria podoba, mimo tego, że dawno nie było. Że wiecie, że problemy z tabletem i tak dalej, co nie, tam próbowałem ciągle to ogarnąć jakoś, ale to nie wychodziło. Mam nadzieję, że coś w końcu uda, w końcu mi dokończy tą serię łaskawie, bo jednak bardzo fajnie mi się w to gra. I no wiecie, no to jest jednak taki typowy survival, a nie na zasadzie biegam sobie w te... No nie, to byłby zły przykład. Ale nie wiem, no, w każdym razie to jest bardzo fajny survival, bo nie jest pokazywany tak jak od strony dobra, jestem komandosem, sobie zrobię rozpierduchę, tylko od strony cywila, czyli jaki on ma po prostu problem, tak? Że w zasadzie o wszystko trzeba bardziej walczyć niż na PRL-u. Więc to jest bardzo... O, czekaj, czekaj, czekaj. O co chodzi? Jak mi jest potrzebna? Dobra, ty jesteś lekko ranna, to ciebie tylko patrzymy. Dobra, jeszcze jednak zrobimy to jedną noc. <laughs> Sorry. Dobra, więc ty spać.
Wiecie, teraz nie mogę rozpalać ogniska. Jednak zrobię, przepraszam, jeszcze jeden dzień zrobię i już. To będzie taki speedrun, bo ja teraz zamierzam zostać. Bo i tak nie mam co robić. Więc wiecie, się po prostu... Ja to sobie mogę kliknąć ten koniec dnia i do przodu. O! Czekajcie, zaciszny dom. Aha. Kurde, supermarket. Dobra, wiecie co? Jednak się przejdę. Dobra, dobra, przekimasz się później. A w sumie już mogę sobie tak po prostu szukać. No, szczureł. A no to zapominam, że to są tylko kostki cukru teraz. Pewnie też są tylko kostki cukru. Dokładnie. Ty, ale to jest łącznie 30 kostek cukru, to nie jest tak źle. Kurde, to już można nieźle bimerku sobie narobić. Gdzie mi na dół schodzisz? Pyk. Idziemy dalej. Tutaj miałem dużo problemów, pamiętam. Aha, dobra, czyli to już wszystko powtórki, co już miałem. Tutaj coś było. Dokładnie, tutaj. I do wyjścia. No dobra. Teraz już na pewno kończę, bo nie wyczynię po prostu już. Nie. Nie chcę już więcej. Przepraszam bardzo, po prostu mnie zaintrygowało to, co ktoś mi miał do zaoferowania. Za długo niestety kończyłem. Więc tak. Teraz już kończę bez żadnych zbędnych ceregieli. Jezus Maria, się śmieję, jak to nagrywam. Po prostu szok. I mam nadzieję, że wam się naprawdę seria podoba. Taki bonusowy dzień był.
Więc no znowu on coś zaatakował. Marin jest ranny. O. Dobra, więc to było na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Trzymajcie się, cześć. Ja już więcej się nie bawię. Odmeldowywuję się do następnego odcinka. Siema.